Brytyjski dziennik, K E zmusza Polskę, by wróciła do szeregu. Brytyjski dziennik, Polska ma prawo domagać się równego traktowania w Unia Europejska. Znak zapytania w Unii Europejskiej sprzeciw jest niedopuszczalny, więc Polska jest zmuszana przez Komisję Europejską do powrotu do szeregu, podobnie jak to było wcześniej z innymi mniejszymi krajami, ale wobec Niemiec takich gróźb nie ma, napisał we wtorek brytyjski dziennik Daily Telegraph. Gazeta przypomina, że w Irlandii i Danii dwukrotnie głosowano w referendach nad traktatami unijnymi, bo za pierwszym razem wyborcy nie zapewnili prawidłowego wyniku, a Grecja, zanim uległa, została doprowadzona przez Unię Europejską na skraj ruiny. Polska odczuwa całą siłę gniewu Komisji Europejskiej z tego powodu, że odważyła się zakwestionować rolę Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jako ostatecznego arbitra prawa w ramach bloku. Jak wiele mniejszych krajów wcześniej, Polska będzie zmuszona do powrotu do szeregu, pisze w komentarzu redakcyjnym Daily Telegraph. Różnica zdań jest w Unia Europejska niedopuszczalna. Dziennik przypomina, że w Irlandii i Danii dwukrotnie głosowano w referendach nad traktatami unijnymi, bo za pierwszym razem wyborcy nie zapewnili prawidłowego wyniku, a Grecja zanim uległa, została doprowadzona przez Unię Europejską na skraj ruiny. Różnica zdań jest w Unii niedopuszczalna. Każdy kraj, który nie może podpisać traktatu z pełnym przekonaniem, może zawsze z niej wystąpić, jak to uczyniła Wielka Brytania, ale nawet to jest dozwolone tylko niechętnie, wskazuje dziennik. Nie było jednak groźby zdyscyplinowania Niemiec. Według autora komentarza przewinieniem Polski jest to, że jej Trybunał Konstytucyjny orzekł niedawno, iż część traktatów Wspólnoty jest niezgodna z Konstytucją R P, co eurokraci postrzegają jako orzeczenie polityczne. Przypomina on, że niedawno także niemiecki Trybunał Konstytucyjny uznał decyzję T S U E w sprawie Europejskiego Banku Centralnego za niezgodną z niemieckim prawem i faktycznie ogłosił się ostatecznym arbitrem prawa unijnego w Niemczech. Nie było jednak groźby zdyscyplinowania Niemiec, choćby dlatego, że są one płatnikiem netto do unijnej kasy i byłoby to samobójstwem. Jako beneficjent, Polska będzie musiała robić, co jej każą, jeśli chce zatrzymać pieniądze, pisze dziennik. Polacy są informowani, że jeśli nie podobają im się zasady, nie powinni korzystać z członkostwa. Ale mają prawo domagać się, by zasady te były stosowane jednakowo, podkreśla Daily Telegraph.